Hej, witamy w nowym filmie. Większość zwierząt odgrywa ważną rolę w ekosystemie. Chociaż niektóre z nich mają dobre relacje ze sobą, są też zwierzęta, które nie bardzo się lubią. Dzisiaj pokażemy wam dziesięć zwierząt, które się nienawidzą. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Podobnie jak ludzie, mrówki są znane ze współpracy i od milionów lat zajmują się rolnictwem. W sumie na Ziemi żyje około jednego biliarda mrówek, to jest jeden z piętnastoma zerami. Ale czy wiesz, że mrówki mogą mieć konflikty z mrówkami z innych kolonii, ale także z mrówkami z tego samego gatunku? A najważniejszym powodem, dla którego odbywają się tak zwane wojny mrówek, jest rywalizacja o żywność. Jednym z ich ulubionych posiłków są termity, więc jeśli dwie kolonie mrówek znajdą tę samą kolonię termitową, to zazwyczaj oznacza to wojnę. Zrobią wszystko, aby chronić swoje magazyny żywności lub własne gniazda przed wrogami. Istnieje wiele różnych rodzajów mrówek i wszystkie one walczą między sobą w inny sposób. Na przykład mrówka Odontomachus może zamknąć szczękę dwa tysiące trzysta razy szybciej niż ty możesz mrugnąć. Mrówki czerwone z drugiej strony są dobre w robieniu tratw do unoszenia się na wodzie, aby przetrwać powodzie. Numer dziewięć. Orki i żarłacze białe są jednymi z najsilniejszych drapieżników w oceanach. Rekiny mają duże i silne zęby i obawia się ich wiele zwierząt morskich. Można by pomyśleć, że orka nie jest tak niebezpieczna, bo wygląda ładnie, ale orka jest większa i szybsza od wielkiego żarłacza białego. Rekiny zazwyczaj polują samotnie, a orki często polują w grupach. Orki zazwyczaj żerują na fokach, delfinach, a nawet rekinach. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym po raz pierwszy zauważono, że orki w ogóle nie boją się rekinów. W konfrontacji z orkami rekiny nawet odpływają jak najszybciej z ich terenów łowieckich. Zawsze uważano, że wielki rekin biały jest królem oceanu, ale nowe badania wskazują, że tak nie jest. Numer osiem. Lisy i jeże to dwa z tych zwierząt, które podzielają odwieczną historię obojętności. Filozof Isaiah Berlin napisał nawet całą książkę o nich zatytułowaną Jeż i lis. W królestwie zwierząt jeże zazwyczaj żywią się małymi owadami, takimi jak chrząszcze, gąsienice, robaki i ślimaki. Jedyną rzeczą, którą jeże mogą się bronić, są ich kolce, których używają do zwinięcia się w kulę. Można by pomyśleć, że większość zwierząt ich nie rusza, ale lisy nie. Lisy mają trudności w polowaniu na dorosłe jeże tylko z powodu twardych kolców, które rozwinęły. Kiedy więc są naprawdę głodne i napotkają małego jeża, to go złapią. W następnym filmie widzimy lisa próbującego złapać jeża, ale nie idzie mu zgodnie z planem. Powodem, dla którego stały się one swoimi wrogami, jest to, że oba są zwierzętami nocnymi, więc czasami się na siebie natykają. Numer siedem.
Z ich rywalizacją sięgającą trzydzieści siedem tysięcy lat lwy i hieny od wieków są wrogami, o których naukowcy mogli znaleźć w Europie dowody znalezionych skamieniałości. Lwy są oczywiście znacznie silniejsze i większe niż hieny, ale hieny są zazwyczaj w większości. Obydwa zwierzęta występują głównie w Afryce i obydwa mają te same preferencje, jeśli chodzi o pożywienie, co czyni z nich obu konkurentów. Starają się kraść sobie nawzajem jedzenie i jeśli to możliwe, polują również na siebie nawzajem. Kiedy lew jest sam, grupa dwudziestu hien ma odwagę go złapać, ale jeśli w okolicy jest kilka lwów, hieny wolą trzymać się z dala. Zazwyczaj, gdy hieny złapią ofiarę i lwy wejdą do obszaru, pozostawiają ją lwom. Numer sześć. Niedźwiedzie polarne są często nazywane królami Arktyki i nie jest to zaskakujące, ponieważ są one największymi drapieżnikami lądowymi na Ziemi. Mogą osiągać wagę ponad siedmiuset kilogramów. Morsy, które są ssakami morskimi, są znacznie cięższe od niedźwiedzi polarnych, bo ważą dwa tysiące kilogramów, ale to nie przeszkadza niedźwiedziom w polowaniu na nie. Niedźwiedziom polarnym trudno jest uporać się z morsem, robią to tylko wtedy, gdy nie mogą znaleźć innego pożywienia. Morsy wolą trzymać się z dala od niedźwiedzi polarnych i szybko wracają do morza, gdy je zobaczą. W niektórych przypadkach dorosły mors ma już dość panicznego straszenia i próbuje walczyć, ale to się rzadko zdarza. Tak więc regularnie można zobaczyć niedźwiedzie polarne, które próbują przestraszyć morsy na lądzie, a czasami mogą złapać uciekającego morsa, jeśli mają szczęśliwy dzień. Mimo że morsy mają ostre kły, to ich pierwszą reakcją na agresję jest nadal ucieczka. Numer pięć. Pawiany są jednym z dwudziestu trzech gatunków małp Starego Świata, które żyją głównie w Afryce i Azji. Ich najbardziej charakterystyczną cechą jest tył, który jest wysunięty. Istnieje pięć gatunków pawianów: pawian brązowy, pawian zielony, pawian żółty, pawian płaszczowy i pawian niedźwiedzi. Ten ostatni gatunek jest największy ze wszystkich i może osiągnąć długość jednego metra i dwudziestu centymetrów o wadze od piętnastu do czterdziestu kilogramów. Ponieważ jest największy, jest również najbardziej agresywny i na pewno nie będzie się bał innych drapieżników w okolicy, takich jak gepard. Chociaż gepard jest najszybszym zwierzęciem lądowym na świecie o prędkości od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, to czasami nie jest w stanie uciec przed grupą agresywnych pawianów. Jeśli jednak pawian jest sam, musi być bardziej ostrożny wobec geparda. Ze względu na utratę siedliska i kłusownictwo na wolności pozostało niestety tylko siedem tysięcy sto gepardów, a więc są zagrożone wyginięciem. Numer cztery. Szerszeń azjatycki to największy na świecie szerszeń, który żywi się głównie dużymi owadami i ich ulubionym miodem z rodzin pszczelich. Wiele szerszeni może łatwo zniszczyć całą kolonię pszczół w ciągu jednej godziny. W ciągu jednej minuty mogą one zabić przez swoje duże szczęki aż czterdzieści pszczół.
W jednej kolonii jest czasami od dziesięciu tysięcy do sześćdziesięciu tysięcy pszczół. Można by pomyśleć, że mogą się bronić za pomocą użądlenia, ale ich żądlenie jest całkowicie nieskuteczne wobec szerszenia, ponieważ ciało szerszenia jest opancerzone. Pszczoły nie mają szans przeciwko azjatyckim szerszeniom. Może to być duży problem na przyszłość, ponieważ pszczoły zapylają ponad osiemdziesiąt procent upraw żywności. Jest jednak jeden gatunek, japońskie pszczoły miodne, który może przechytrzyć szerszenie. Kiedy szerszeń znajdzie ul, pszczoły wabią go do środka, a następnie wszystkie wskakują na niego, aby go zniszczyć. Numer trzy. Jeśli masz kota, to pewnie widziałeś go szukającego ptaków na zewnątrz. Koty mają obsesję na punkcie ruchów ptaków. Koty na wolności lubią polować na małe kręgowce, myszy, ale także ptaki. Według badań z dwa tysiące trzynastego roku koty spowodowałyby śmierć ponad trzech i siedmiu dziesiątych miliarda ptaków. Dzikie koty i koty domowe polujące na zewnątrz byłyby odpowiedzialne za wyginięcie sześćdziesięciu trzech gatunków ptaków i gadów. Chociaż koty żyją z ludźmi od wieków, nadal zachowują swój instynkt myśliwski. Mają więc również ochotę polować na ptaki, jeśli mają na to szansę. Zwłaszcza ten ostatni nie jest właściwym rozwiązaniem dla wielu miłośników kotów, ponieważ uważają, że koty powinny mieć możliwość swobodnego poruszania się. Chociaż nie zdarzało się to często, zdarzały się przypadki, że ptaki miały tego dość i razem odważyły się uporać z kotem. Numer dwa. Surykatka jest małym drapieżnikiem występującym głównie na pustyni Kalahari w południowej Afryce. Zazwyczaj żyją razem w grupach po trzydzieści osobników. Są to bardzo sprytne zwierzęta, ponieważ niektóre surykatki pilnują swojego terytorium, podczas gdy inne szukają pożywienia. W razie zagrożenia używają wielu różnych wywołań, które różnią się w zależności od zwierzęcia, aby ostrzec inne surykatki. Na pustyni surykatki szukają owadów, skorpionów i pająków do jedzenia. Kiedy jednak napotkają jadowitego węża kobrę, są bardziej ostrożne. Konfrontacja z kobrą jest rzadka, ale kiedy są głodne, robią wszystko, aby złapać węża. W pojedynkę nie mają szans, ale jeśli są z grupą, mogą przechytrzyć węża. To, co pomaga, to fakt, że surykatki są odporne na jad niektórych gatunków węży. Numer jeden. Tygrysy i krokodyle są zarówno skrytymi drapieżnikami, jak i wrogami dla siebie. Jednakże krokodyl słonowodny jest postrzegany jako silniejszy pomiędzy nimi. Jednak w niektórych rejonach Indii dochodzi do konfrontacji pomiędzy tygrysami bengalskimi a krokodylami słonowodnymi. Krokodyle słonowodne zjadają wszystko, ale głównie ssaki, takie jak jelenie i antylopy, które znajdują się zbyt blisko wody. Tygrys ma takie samo zainteresowanie jedzeniem i tak samo czai się jak krokodyl. Tam właśnie spotykają się regularnie. Kiedy decydują się na spotkanie, krokodyl zazwyczaj wygrywa w wodzie, podczas gdy tygrys wygrywa na lądzie. Jak widać na tym kadrze, tygrys skacze na grzbiet krokodyla, a następnie gryzie go w szyję swoimi potężnymi kłami. Zgodnie z kilkoma artykułami to zdjęcie byłoby prawdziwe i w końcu tygrys był zwycięzcą.
Czy znasz jakieś inne zwierzęta, które się nienawidzą? Daj mi znać w komentarzach. Jeśli podobało Ci się to nagranie, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.